Siemaneczko, z tej strony Anton, witam i zapraszam na kolejny materiał u mnie na kanale. Dzisiejszy dzień może się okazać dla wielu z Was bardzo, ale to bardzo interesującym dniem. Zwłaszcza dla tych, którzy grając w Farming Simulator dwadzieścia dwa z rozrzewnieniem przypominają sobie, jak fajnie było grać w Farming Simulator dziewiętnaście, mając do dyspozycji modyfikacje takie jak Seasons albo Maize Plus, ponieważ dzisiaj, a materiał ten będzie opublikowany w, nie w poniedziałkowy, przepraszam, w sobotni poranek, to jest siedemnastego września. Na dzień dzisiejszy zaplanowane są premiery kilku ciekawych modyfikacji na ModHubie. I tak, nie mylicie się, oczywiście najczęściej w soboty nie ma żadnych, y, modyfikacji na ModHubie, ale w tym przypadku planuje się właśnie tego typu sytuacje. I tak jak mówię, na razie planuje się. Natomiast ja ten materiał na-, nagrywam wcześniej. Być może, mam nadzieję, że nic się złego nie, nie, nie wydarzy i po prostu w sobotę, nie wiem o której porze, ale o którejś tam, po prostu te mody się pojawią. A mówię tutaj o modyfikacji Maize Plus i kilku dodatkowych, w sumie dwóch i pół można by powiedzieć, modów, które spro-, wprowadzą, zwiększą poziom realizmu w rozgrywce Farming Simulator dwadzieścia dwa. Zacznijmy tutaj od Maize Plus, bo generalnie to jest największa, największa rzecz, największy game changer, można by powiedzieć, który właśnie, y, dzisiejszego dnia, mogę już to powiedzieć w takiej perspektywie, że no, za dwa dni albo za dzień, y, po prostu ukaże się na ModHubie. Maize Plus, po prostu Maize Plus wprowadza wiele zmian w Farming Simulator dwadzieścia dwa, no i główny nacisk położony jest na robienie kiszonek i na karmienie zwierząt. W Maize Plus dla Farming Simulator dwadzieścia dwa nie będziemy mieli żadnych dodatkowych roślin do uprawy, ponieważ nie jest to możliwe w przypadku modów skryptowanych i wymaga wprowadzenia zmian w mapach. Jakie dodatkowe cechy będzie miał Maize Plus Farming Simulator dwadzieścia dwa? Otóż będzie rozróżniane, będą rozróżniane kiszonki z traw, kiszonki z kukurydzy oraz kiszonki z innych roślin. Dodatkowo będą kiszonki, na przykład C C M, będzie, będą ziarna browar-, z roślin browarnianych, e, będą również kiszonki z owych ziaren, będą wysłodki buraczane, jak i również kiszonka z owych wysłodków buraczanych. Dodatkowo dodane zostały pocięte ziemniaki, które można dodać do kiszonek z traw przed rozpoczęciem zakiszania lub wykorzystać jako paszę dla zwierząt. Ścięte buraki cukrowe można dodać do kiszonki z kukurydzy, do kiszonek z kukurydzy przed rozpoczęciem procesu zakiszania.
Dodatkowo kiszonki z trawy, kukurydzy i pozostałych roślin mogą być belowane i są globalnie dodawane do pras i owijarek. Przechowywanie ziemniaków i buraków cekro-, cukrowych może odbywać się teraz w tak zwanych silosach przejazdowych. Dodatkowo, uwaga, zostało wprowadzone wiele etapów suszenia przy produkcji siana. Tutaj naprawdę jest rewelacyjnie pod tym, y, przynajmniej mam nadzieję, <laughs> będzie rewelacyjnie, jeżeli chodzi o właśnie, y, robienie siana. W Maize Plus do Farming Simulator dwadzieścia dwa, e, przepisy na różne mieszanki paszowe będziemy mogli wybierać za pomocą przycisku w mieszalniku paszowym. Dostosowanie ilości i składników żywienia zwierząt może być edytowane przez graczy, tak więc to wy będziecie dec-, de-, decydowali, n-, jakie ilości i jakie składniki żywienia zwierząt będą zastosowane na waszych save'ach. W Maize Plus do Farming Simulator dwadzieścia dwa zostały dodane maszyny, takie jak młyn C C M, młyn do zboża, głębosz do użytków zielonych oraz tak zwany cutter roll. Mamy oczywiście też dodatkowe pojazdy, takie jak ciężarówki i przyczepy oraz dodatkowe punkty sprzedaży w różnych rozmiarach, tak więc dla pasz zwierząt i w zależności również dla pasz, y, dla komponentów mamy również dodatkowe punkty sprzedaży oraz dodatkowe silosy. Mamy również trzy mniejsze takie silosy przejazdowe. Tak więc razem z modem Maize Plus do Farming Simulator dwadzieścia dwa, e, uzyskujemy kilka bardzo, ale to bardzo ciekawych mecha-, mechanik w zakresie bezpośrednio już karmienia zwierząt, jak i, e, w zakresie przygotowywania tych pasz, ponieważ, e, tych pasz jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo różnych rodzajów, z różnych produktów, w różnych sposób można je przy-, przystos-, e, przygotowywać, tak więc tutaj naprawdę nie będziecie się mu nudzić, zwłaszcza hodowcy. Tak więc ci gracze w Farming Simulator dwadzieścia dwa, którzy mają duże hodowle, lubią, e, hodować zwierzęta, ale i być może, e, te nowe mechaniki spowodują, że osoby, które właściwie nie za bardzo lubią tą hodowlę z racji tego, że ta mechanika, mm, hodowli zwierząt Farming Simulator dwadzieścia dwa no to nie jest zbyt atrakcyjna. Zresztą moim osobistym zdaniem jest to jedna z największych porażek Farming Simulator dwadzieścia dwa. E, no to w przypadku, kiedy macie Maize Plus, zainstalujecie, no tutaj diametralnie się to zmienia i naprawdę wzbogaci rozgrywkę. Dodatkowo mam nadzieję, że w połączeniu z taką modyfikacją, jaką jest Animal Grazing, ponieważ Maize Plus to jest jeden z modów, który się ukaże, e, siedemnastego, a jeszcze się ukażą, ukażą bodajże dwa i pół moda, jak to mógłbym to tak określić, to łącznie z Maize Plus ukaże się również Animal Grazing. Ci, którzy grali na sezonach, wiedzą, czym jest Animal Grazing. Jest to funkcja, która była znana z Seasons w poprzednich wersjach Farming Simulator, ale niestety nie trafiła do podstawki Farming Simulator dwadzieścia dwa, ponieważ poza pomysłem nie ma nic wspólnego z wariantem sezonów, jakim były sezony Realismus Modding. No, ale oczywiście podstawowa zasada jest taka, że jak zwierzęta mają trawę, no to powinny tą trawę jeść. No i Animal Grazing to modyfikacja, która wprowadza tą zasadę, że jeżeli mamy wybiegi dla zwierząt, na których rośnie trawa, to po prostu te zwierzęta będą jadły tą trawę i nie musimy właściwie karmić za bardzo tych zwierząt, jeżeli tej trawy jest dostatecznie dużo. Czyli tak zwany realizm addon, w tym zawiera się Animal Grazing, zostanie wydany z Maize Plus, ale tak naprawdę nie wymaga on Maize Plus do działania, no ale oczywiście jest wysoce zalecany. Tak więc, jeżeli obejrzałeś ten materiał, to proszę teraz y, sprawdź stronę na ModHubie. Być może już jest możliwość pobrania tych mod- modyfikacji. Mam nadzieję, że będzie taka możliwość. E, tak jak mówiłem, materiał nagrywany wcześniej, ale wszystko jest zapięte na tak zwany ostatni guzik, który niestety może czasami pęknąć. Mam nadzieję, że w tym przypadku nie i rzeczywiście w sobotę będziecie się mogli już cieszyć rozgrywką pełniejszą. Pozdrawiam, Anton.